Co by było, gdyby każdy pracujący Polak zarabiał dokładnie tyle samo? Jest zwykły dzień, zwykły tydzień, nic specjalnego. Bierzesz telefon do ręki i nagle kraj wstrzymuje oddech. W każdym serwisie informacyjnym widzisz jeden nagłówek. Nowa ustawa. Od dziś każde stanowisko w Polsce ma taką samą pensję. Nieważne, kim jesteś, nieważne, gdzie pracujesz, nieważne, ile lat się uczyłeś, ile odpowiedzialności niesiesz, ile ryzyka podejmujesz. Od dziś każdy zarabia identycznie. Górnik? Tyle samo. Chirurg specjalista, który ratuje życie? Tyle samo. Prezes dużej spółki odpowiedzialny za miliardy? Tyle samo. Polityk w Sejmie? Tyle samo. Nawet twoja pensja. Dokładnie taka jak każdego innego pracującego Polaka. Dla jednych to spełnienie marzeń. Wreszcie równość. Wreszcie sprawiedliwość. Dla innych to natychmiastowy sygnał alarmowy. Dzisiaj nie będziemy oceniać, co jest słuszne. Dziś zrobimy coś lepszego. Zasymulujemy cały kraj. Zobaczymy, co stałoby się godzinę po ogłoszeniu tej decyzji. Dzień później, miesiąc później, rok później. I wreszcie, co ten eksperyment zrobiłby z Polską po 10 latach? A na końcu przełączymy się do świata alternatywnego, gdzie zarobki nie są równe co do złotówki, ale różnice są minimalne. I tam dopiero zaczyna się robić ciekawie. W ciągu pierwszej godziny Polska doświadcza euforii, jakiej dawno nie było. Internet eksploduje komentarzami. W końcu wszyscy będziemy równi. Koniec z wyzyskiem. Nareszcie politycy przestaną się bogacić. Na ulicach słychać śmiech, rozmowy, ludzie wysyłają sobie screena ustawy. Niektórzy są naprawdę wzruszeni, bo przez lata czuli, że system ich poniża. Ale w tej samej godzinie, w wielkich miastach, dzieje się coś jeszcze. W szpitalach lekarze stoją w grupach, patrząc po sobie w ciszy. Nikt nie żartuje. W biurowcach korporacji pracownicy przestają mówić o projektach. Zaczynają mówić o wyjeździe. W kopalniach górnicy przerywają pracę i dyskutują w szatniach. W ministerstwach politycy orientują się, że za tę samą pensję mają teraz ponosić odpowiedzialność za cały kraj. Pierwsze pęknięcia pojawiają się, zanim ktokolwiek zdąży o tym powiedzieć na głos. Po kilku dniach zaczynają działać naturalne mechanizmy psychologiczne. Kto pracował ciężko, czuje się oszukany. Kto pracował mało, czuje się wygrany. Ale system działa nie na emocjach, tylko na motywacji. I tu zaczyna się dramat. Lekarze. Po co mam ratować ludzkie życie przez 24 godziny na dyżurze, skoro mogę robić coś znacznie prostszego za te same pieniądze?
Wielu zmniejsza grafik. Inni biorą urlopy. Jeszcze inni zaczynają szukać pracy na zachodzie. Inżynierowie. Lata studiów, projekty, certyfikaty, a teraz zarabiam tyle, co praktykant? Bez sensu. Nauczyciele. A po co ja mam robić awanse, kursy, przygotowania? I tak zarobię tyle samo. Górnicy. Ryzykuję życie pod ziemią. Za tyle samo, co urzędnik. Chyba ich pogięło. Kasjerki, magazynierzy, kierowcy. Wreszcie sprawiedliwość. Tylko czemu obsługa w sklepach nagle trwa dwa razy dłużej? W ciągu tygodnia wydajność kraju spada o 15 do 20%. Napotkasz kolejki w sklepach. Termin wymiany dowodu? 4 miesiące. Operacja w szpitalu? Proszę czekać, mamy braki kadrowe. A to dopiero początek. Tysiące specjalistów zaczyna pakować walizki. Dlaczego? Bo świat jest otwarty. I jeśli ktoś w Polsce zarabia 5 tysięcy, to w Niemczech zarobi 7 razy tyle. Lekarz, który może mieć 30 do 50 tysięcy miesięcznie, nie zostanie. Inżynier, który może zarobić 20 do 30 tysięcy, nie zostanie. Programista, tym bardziej. W ciągu miesiąca ucieka prawie cała kadra medyczna, poza najmłodszymi, którzy boją się wyjechać. Wyjeżdżają architekci, konstruktorzy, specjaliści od energetyki, firmy IT przestają istnieć. Najlepsi nauczyciele odchodzą z zawodu. W Polsce zostają osoby, które nie mogą wyjechać, osoby, które nie znają języka, osoby, które nie mają kompetencji, by znaleźć lepszą pracę, osoby, które akceptują system. Nie ma nic złego w tych ludziach, ale to nie oni utrzymywali gospodarkę na światowym poziomie. Po roku Polska jest w stanie, którego większość ludzi nie przewidziała. Pierwsze. Firmy nie mają komu płacić. Zniknęła motywacja. Zniknęły kompetencje. Znikają firmy. 2. Państwo tonie w długu. Bo pensje są równe, ale odpowiedzialność państwa większa niż kiedykolwiek. Trzeba utrzymać. Szpitale bez lekarzy, szkoły bez nauczycieli, transport bez kierowców, budowy bez inżynierów, administrację, która rośnie w siłę, bo ludzie chcą łatwej pracy z równą pensją. 3. Inflacja wybucha. Dlaczego? Bo nie da się płacić wszystkim tyle samo bez podnoszenia podatków albo dodruku. W efekcie ceny rosną jak szalone. Pensja, choć równa, traci wartość. 4. Szara strefa staje się gigantem. Ludzie zaczynają płacić na boku. Za prywatnego lekarza, za szybkie naprawy, za realnych specjalistów, za jakość.
Powraca to, co znamy z komunizmu. Oficjalnie równość, nieoficjalnie układy, koperty i płacenie pod stołem. I tu zaczyna się najciekawsza część, bo ludzie są zdolni znieść ubóstwo, znieść trudne czasy, znieść kryzys, ale nie są zdolni znieść poczucia niesprawiedliwości. A równa pensja to równa niesprawiedliwość dla tysięcy ludzi. Zawody wysokiego ryzyka czują się zdradzone. Zawody wysokiej odpowiedzialności czują się zlekceważone. Zawody wymagające lat nauki czują się okradzione. A ci, którzy mieli małą odpowiedzialność, nagle mają tyle samo, co wszyscy. Ludzie patrzą na siebie z zazdrością, nieufnością, frustracją. System, który miał dać równość, daje złość. System, który miał dać harmonię, daje konflikt klasowy. Polska zaczyna przypominać państwo upadłe. Budowy stoją, infrastruktura rozpada się, transport nie działa, edukacja jest ruiną, system zdrowia praktycznie przestaje istnieć. A rząd, by utrzymać pozory, musi zwiększać kontrolę, zwiększać regulacje, karać za pracę na lewo, zwiększać władzę urzędników, wprowadzać kary za niechęć do pracy. To moment, w którym zaczyna się pojawiać nowe słowo. Nowy komunizm. Alternatywny świat, gdy różnice płac są minimalne. A teraz przełączamy się w świat numer 2. Taki, w którym najwyższa pensja może być najwyżej 2 razy większa niż najniższa. Nie absolutna równość, ale równość prawie. Co się dzieje? Brak motywacji do rozwoju. Mało kto chce zostać specjalistą. Mało kto chce brać odpowiedzialność. Firmy stają się przeciętne. Talenty wyjeżdżają za granicę. Biurokracja rośnie, bo praca w urzędzie staje się najlepszą opcją. Polska w tej wersji staje się krajem średniaków. Ani biedna, ani bogata, ani innowacyjna, ani zacofana, ani wolna, ani totalnie kontrolowana. Po prostu średnia. I to jest najgroźniejsze, bo kraj średni nie wygrywa przyszłości. Na końcu musimy zadać jedno pytanie. Czy równość równa się sprawiedliwość? Bo to, co wygląda na sprawiedliwe na papierze, w rzeczywistości zabija. Motywację, rozwój, innowacje, odpowiedzialność, edukację, gospodarkę, morale i ludzką naturę. Ludzie różnią się talentami, charakterem, ambicjami, chęcią do pracy, ryzykiem, wykształceniem. Świat nagradza wartość, nierówność. I to właśnie sprawia, że ludzkość w ogóle się rozwija. Subskrybuj kanał Co by było gdyby, polub ten film, wciśnij dzwoneczek i napisz w komentarzu. Czy ty chciałbyś żyć w kraju, gdzie każdy zarabia tyle samo? Czy może wolisz świat, gdzie każdy może zarobić tyle, ile jest wart? Jestem ciekawy, która wizja wygra.